Wędrując sobie po Półwyspie Helskim, znaleźliśmy takie fajne miejsce, gdzie na pewno to jest wojskowe miejsce, gdzie widać, że są jakieś piwnice, jakieś wejścia i w tej chwili postaramy się tam wejść. Nie wiem, na ile nam się to uda, ale mamy latarkę, mamy pewien taki możliwość, żeby tam spróbować przynajmniej wejść, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Jak tam, Krzysztof?
To tu jest, da się tam wejść.
Da się tam wejść, czy...
Nic szczególnego tutaj nie ma. Jest tak jakby okrągłe tunele, tak jakbyś kręgi od studni położył w pionie.
No to
Jest kawałek prosto, tutaj jest jakieś okienko i tu jest małe pomieszczenie z kręgów.
zobaczymy.
Spróbuj wejść. Tylko uważaj na głowę, bo przydzwoniłem.
Przytrzymasz?
Jasne.
Transzeje. Zobacz te transzeje tutaj. Tutaj są podziemne przejścia między transzejami.
Tam było narysowane, no. Narysowane.
Tutaj są transzeje.
I tutaj mamy wylot, o którym mówiłem wcześniej.
Ja podejdę tam i przyświecę. Zobaczymy, jak to wygląda.
No, z tamtej strony da się wejść i to jest takie rozejście. To nie jest duże pomieszczenie.
Aha. Czyli co? Wejdziemy. Zobaczymy.
No jasne. Tylko jest woda, trzeba uważać.
Dobra. Okej. Okej. No to chodzimy. Oczywiście robię to na własną odpowiedzialność, bo nikomu nie radzę wchodzić w takie miejsca.
Wiesz co, byłem, jest bezpiecznie.
Ale
Daj Krzysiu, ci potrzymam.
piwnica jakaś. Można?
Tak.
Prześlizgnąłem się.
I jestem wewnątrz, jest trochę mokro, ale są jakieś ciekawe pomieszczenia, w których oczywiście nic nie ma, ale same pomieszczenia są ciekawe. Tak, i tutaj jest... Tak, i tutaj jest przejście do tej drugiej, tej.
To, co pokazywaliśmy od zewnątrz.
Ja się tędy chyba wydostanę na zewnątrz, no.
Tak? Ja będę próbował tutaj, co wchodziliśmy.
Okej. Nie, nie zmieszczę się tutaj.
Nie, wiesz co, chyba właśnie nie tędy.
Tutaj się nie zmieszczę, ale znowu wszędobylskie śmieci.
To chyba będzie okej.
No, Półwysep Helski ma swoje tajemnice. I idąc sobie, zawsze można coś ciekawego natrafić. Tak jak tutaj ta piwniczka. Nie wiem, do czego ona mogła służyć, ale jest dość ciekawa. Także ja już się wydostaję. Sami ocencie, do czego to służyło. A tak wygląda to miejsce. Zobaczymy, co jest tutaj. Tutaj już nic nie ma. Myślałem, że jest jakaś piwnica. Ale przejdźmy do drugich szczelin. Zobaczmy, co tam jest. Nie, niestety też jest ślepo zakończona. Tutaj też się nie dostaniemy. No i tutaj mamy też jeszcze jakąś piwnicę, ale też jest ślepo zakończona, więc nie wiem, do czego to mogło służyć. Sami ocencie, ale tak jak zobaczycie, tak, są tutaj transzeje i są okopy. Są okopy, przejdźmy tymi okopami, zobaczmy. No niestety upływ czasu spowodował, że betony się poschodziły, ale dosyć ciekawie to wygląda.
Tutaj jakieś było stanowisko strzeleckie. Tutaj zaraz nieopodal następne. Powiem szczerze, nie wiem, czy to jest wrzesień 39, czy okres późniejszy. Wydaje mi się, że to są lata 50. Bo przecież nikt w ten sposób okopów nie budował we wrześniu 30, ani nawet w czasie wojny nie spotkałem się. Ale nawet jeżeli to są lata 50., dosyć ciekawie to wygląda. Idziemy tutaj dalej. Są kolejne transzeje. No i mamy znowu jakąś piwniczkę. Jakieś pewnie stanowisko. Oczywiście wszędobylskie śmieci. To było pewnie stanowisko strzeleckie, z tego co widzę tutaj od wewnątrz. Przez lata się zapadła ziemia, ale tak to wyglądało tutaj. Zobaczmy. Też coś ciekawego. No, nawet jeżeli to lata 50., to minęło 60 lat ponad, więc miało prawo się to w jakiś sposób zdezaktywować. Ale ciekawe rzeczy. Ciekawe rzeczy. Mamy tutaj system okopów. Uważam, że to jest system okopów, który był wybudowany również w latach 50. No ale minęło już ponad 60 lat, więc tak to wygląda w tej chwili. Wiem, że tam moi przyjaciele znaleźli coś jeszcze, więc tam się udam do nich. Tutaj trafiłem do punktu wyjścia, więc coś jest ciekawego i ja już widzę, że coś tam jest ciekawego. Oni tam są. Nie wiem, wy ich nie widzicie, ale ja ich widzę. Więc za momencik się tam spotykamy. Idąc do moich kochanych znajomych, jeszcze tutaj napotykam kolejne transzeje. Też widać, te betony po bokach się zbiegły. Ale pójdźmy, zobaczmy, co tam się dzieje. No tutaj widać, dziki operują nocą. Także idziemy w kolejne ciekawe miejsce.
Jesteśmy na Półwyspie Helskim. Zagadek jest tutaj mnóstwo. O, tutaj też mamy transzeje. Też mamy fajne transzeje. Też już pozawalane. Już jesteśmy tutaj w fajnym miejscu. Coś mamy fajnego. Słuchajcie, tutaj są fajne rzeczy. Tutaj jest jakieś wejście. Ja tam wejdę. Bo tutaj też są ciekawe rzeczy, pomimo że to są lata 50., ale to też jest kawał historii tutejszej, tylko kurczę, to jest głęboko dosyć. Czy ja sobie poradzę z zejściem? Ja muszę sobie poradzić, kurde. Dobra, jestem. O, zapadnięta transzeja. Ale tutaj jeszcze w miarę możliwości da się przejść. Więc idziemy. No i wchodzimy do środka. Coś ciekawego. Echo jest nawet, więc może coś... No nie, też się kończy. Ale to nic. Nie, tutaj jest boczne wejście. Super. Jest boczne wejście i jest drugie wyjście. O! No to idziemy. No ciekawe, ciekawe to jest. No, tędy się jednak wyjść nie da. Dobra, cofam się. Cofam się. Idę dalej. Wracam. Ale rzeczy są ciekawe. Co tutaj jest napisane? Jeżeli wiecie, dajcie w komentarzach, o co tutaj chodzi. No jest fajnie, pomimo że to nie jest wrzesień, mój ulubiony wrzesień, ale też jest bardzo ciekawie. No Hel był mocno sfortyfikowany także i po wojnie, więc dużo ciekawych rzeczy tutaj też się znajduje, powojennych.
No, dobra. Byłem, zobaczyłem.
Ale ile tu roboty, nie?
Tak. No musieli tutaj dużo pracy włożyć. Ale wiesz, to robili żołnierze. Z ich siłą się nikt wtedy nie liczył. No zwiedziliśmy te transzeje i te piwniczki. Moim zdaniem to są lata 50. Ale ktoś z was może mieć inne zdanie, więc dajcie komentarz jakiś w tej sprawie. Ja już się wyłączam. Trzymajcie się, cześć.